Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest yoshelka i REN.
Hejka.
Hello!
E, I dzisiaj, moi drodzy, robimy ukochane skill testy, e, ale przy użyciu tego nowego, najnowszego samochodu, czyli La Croissant.
Cross. Eee.
Także jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia mile widziane. Jak chcecie usłyszeć szczególnie dźwięk nowego, nowej łapki, to
Jasne.
Mhm.
tak, to zdecydowanie musicie
Jasne, jasne.
No, polecam zostawić, tak, tak.
zostawić tą łapkę. Ale tylko ta łapka w górę tak działa.
Tak, tylko.
Cing, cing, dala, dala.
No. Dobra, słuchajcie, w razie czego włączyłem też e, tryb e, G T A, więc jak ktoś będzie chciał oszukiwać, bo mu nie będzie szła, bo mu jest mu słabo, e, bo jest słabym graczem czy coś.
G T A? Jej! Ja nie oszukuję. Ale to nie jest oszukiwanie. No parówo, to nie jest oszukiwanie.
<laughs>
Nie wyzywaj mnie od słabej glacy.
No, e, to jak najbardziej ten, tak.
Em, em.
E, ja sobie wezmę taki kolorek.
To ja pójdę do swojego pokoju.
Dobrze.
E, czekajcie,
Baw się dobrze.
Dzięki.
swobodny.
Amunicję mi kup.
O.
Kup mi amunicję.
Em.
Dobra, pyk.
Nie.
Czemu jesteśmy w powietrzu?
E, nie wiem, nie wiem.
Dlaczego nie? Ale kupię sobie kamizelkę. O, a ta kamizelka.
O, dobra.
Dobra, mój jest Le Cluarson, L G B T, Pracu, Parysu.
<laughs>
Jo.
Chyba tak.
E, wyścig oczywiście ten, proszę bardzo.
Jo, jo.
E, na początku chyba tutaj jest tak troszeczkę spokojniej, czyli możemy się, że tak powiem, rozgrzać, e, po prostu jadąc przed siebie.
Ej, kto ma też żółty tam z przodu?
Ale musimy pamiętać o tym, że e, za chwilę, za tą górą będzie
No.
Dobra, no to, to ja zawsze prowadzę.
naprawdę epickie, przerąbane coś.
To ja zawsze prowadzę na tym, na tych prostych
No, na początku tak.
No.
trasach.
Dobra, na razie dojedźmy do tej, e, do tego miejsca, gdzie mamy dojechać. E, także na razie taki można powiedzieć, e, nie wiem, spacer po,
Ale żeś podładowała ten prąd.
Trochę prądu, prądu więcej ma w tym momencie.
e, spacer po lesie czy coś.
No co jest?
No co mnie... Ja nie mogę, co, co jest? Wyprzedzam cię!
<laughs>
Boże.
No ty i tak wygrasz ten skill test.
Dobra, zobaczcie teraz, co tam się dzieje po lewej stronie.
No, ale to...
No ty kurczę, co ci tak miotało na tym moście?
Ja coś wyszłam w zakręt, nie tak.
Nie umiesz po moście? Nie umiesz jechać po moście, jechać?
No nie umiem po moście.
No bo ten jest, e, przyspieszenie takie.
Patera tu.
O.
Ła? To niby za co?
<laughs> No bo przyspieszenie było. I no niestety ono tak działa.
Jeszcze, jeszcze wykorzystałeś to, że się odbiłeś ode mnie.
O.
Trochę tak.
O, chyba zaczyna się skill test.
Tak, teraz zaczyna się powoli skill test. Także tutaj musimy...
No kur...
Tu róbcie, trochę, trochę wolniej sobie pojedźcie.
Uderzyła we mnie po prostu... E, normalnie tak jakby chciała to zrobić.
Dobra.
Bo trochę tak było. Ale tylko trochę.
Okej. Okay. Najgorsze tutaj jedna rzecz jest w tym, muszę wam powiedzieć.
No, w czym? Ała!
Mianowicie, że ten samochód jest naprawdę dość szeroki.
<laughs> Prawie się udało. <laughs>
Jest bydlaczo szeroki, a tymczasem e, mamy
No co ty?
Ja
jechać po naprawdę bardzo wąskim terenie.
Bardzo...
chciałem wyprowadzić skill testa na inny wymiar już wtedy.
Super! Już się skułem.
Em,
Fajnie.
no, mega fajnie, nie?
No.
Nie bardzo.
Nie przejmuj się, będzie dobrze.
Nie przejmuj się, nie płacz, nie płacz,
No nie,
Dobra.
nie.
nie ciumkaj mi się tam na plecach.
Nie ciumkaj loczku.
Ale to ja jestem, spokojnie.
Wiem. No, no i ja od razu ja powiedziałam, nie ciumkaj się tam na plecach.
No ja spadłem na tym drugim właśnie. Ren, tu naprawdę ostrożnie. Dobra, Yoshelka chyba tego już nie...
Halo.
Ja cię kręcę.
No.
No i co się ryjesz?
Dobra.
Ale nikt się nie ryje.
Aaaa! Wystarczy, że źle ci spadnie samochód e, i po prostu spadasz.
Chyba to trzeba z większą prędkością, tak moim zdaniem.
E, no, chyba tak. <laughs> Niektóre, niektóre te, te, te skoki to faktycznie trzeba trochę większą prędkość wziąć.
Dobra.
Mhm.
Launch Control. Forza Horizon Edition siedemnaście.
Tak, tak.
E, przydałoby się teraz mieć, e, że tak powiem, nie wyścig G T A, tylko mieć właśnie e, wyścig, ale nie ten. Że się nie zderzamy, bo wtedy każdy może jechać, a nie czekamy, aż ktoś przejedzie.
Czekaj, muszę się...
E, Yoshelka, powiem ci, że chyba z tego nie wyjdziesz.
Nie, nie, panika mod! Nie, jest, złapałem!
O co ci chodzi? Ja dalej jadę.
Uh.
No widzę, widzę.
Witam, witam. I o zdrowie pytam.
A ja czekam.
Jadę wygrać skill testa. Dobra, to jutro.
Poczekasz sobie <laughs> do jutra.
Chyba się zrespię się. Chyba się jednak zrespię.
Yoshelka, i tak nie przeskoczysz tego, wiesz?
Daj, daj mi chwilę. Może akurat koło mi
Daję jej dwie chwile.
No dobra.
yy, podjedzie do góry.
Słyszycie ten piękny dźwięk silnika? Słyszę, jak tą kość.
Dobra. Jadę.
No prawie.
Uff, dobra. Hamulec, hamulec.
Okej.
No spokojnie, no spokojnie, panie milordzie Renie.
Dobra, jest.
Przejdziemy zaraz tutaj.
No tutaj jest dość ciężko.
A nie, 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 nie.
Ło, ło. No i się stoczyłem na bok.
Na bok się stoczył.
Nie, tego, z tego, z tego już wiem, że na pewno...
No.
Nie, to ja się wycofuję, bo Ren z tego nie wyjdziesz. Jak spadniesz,
A jak wyjdę, to dasz mi batona?
ee, dam ci lepę. <laughs>
Lepa to nie.
Ja ci zaraz dam lepę. Byś dost-, lepę dostaniesz za darmo.
Lepa to nie.
Bardzo fajne są.
Uff.
Lepiące.
Taka na muchy. No z tego nie wyjdziesz, tak jak ja.
No. Same nie widzicie. Dobra, teraz.
Nie!
Dlaczego ty do mnie tu stoisz dalej?
Uuu, jak blisko byłem! Nie, no bez jaj, poważnie.
I dlaczego twoje auto tu dalej stało u mnie?
Nie wiem. <laughs>
I what? Nie zrespiłeś, a twoje auto dalej tam stało.
Dobra.
Tak, Ren.
O co ci chodzi? Patrz, jadę do przodu, jadę. <laughs>
Nie, naprawdę, jak spadniecie, to może pro-, proponuję od razu się respić, w sensie jak z wam zjedzie samochód, bo nie przejdziecie dalej.
No nie.
Co?
<laughs> Co się stanęło? <laughs>
Kurczę, dawaj tutaj go trochę. No, jedziesz, chłopie.
Dobra. <laughs>
Ja nie wierzę, no.
Do trzech razy sztuka.
O.
Tak, do trzydziestu sobie jednak dam radę.
Ło, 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 ło. Dobra, spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Chwila, muszę wrócić.
No spadnę i...
Najgorsze jest to, że auto mega dobrze skręca.
No.
Wysiąść.
No co ty, Yoshelka, tutaj zrobiłaś?
Dobra.
Weź to przepchaj.
Słuchajcie, co? Nie.
Nie mogę tego nawet przepchnąć.
Dobra, ogólnie jest jeszcze łatwiej. Tam po tym checkpoincie jeszcze łatwiej jest, bo y, jeszcze jest dziura pomiędzy nami.
Nie dość, że jeszcze... Musiałem zepchać jej auto, nie spadając jeszcze.
Dobra, dobra, na ra-, chyba idealnie.
No na ręcznym, no.
O. No na ręcznym działa wyjście z takiej kuriozalnej sytuacji.
Dobra, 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 chyba idealnie trafiłem. Dobra, przyspieszamy, skaczemy, jest!
Dobra.
Dobra, słuchajcie, to chyba było, nie wiem, czy będzie coś trudniejszego od tego.
A, nie wiem, czy będzie coś trudniejszego od tego,
Nie!
Oby nie, oby nie, e, bo to było mega po prostu ciężkie jak dla mnie.
ale na razie
Wiesz, takie mega, gdyby to było szersze, to spoko, nie? Ale to auto jest tak szerokie. Aha, okej.
tak.
Nie, dobra, to jest szersze. Dobra, luz. O, cóż za emocje.
Tum, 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 tum.
To nie tędy?
Na grzyba.
Aha.
Nie tędy, pamiętaj, nie tędy.
Na grzyba.
Ej, bez jaj. E, myślałem, że dalej prosto, a tu trzeba tutaj w dół. Dobrze. Pamiętajcie, to nie wyścig, to jest skill test, e, czyli umiejętność prowadzenia auta, opanowania go,
Mhm.
Pamiętajcie, że to wyścig to nie skill test, dobrze.
opanowania emocji.
I spojrzałam za bardzo nie tam, gdzie trzeba.
E, największy tylko problem jest taki, że jak lekko skręcisz w lewo albo w prawo, to ci po prostu skręca o dziewięćdziesiąt stopni prawie, że nie?
Tak. Yoshelka, wziąłbyś tego szrota.
A tu nie ma... O kurczę.
Przepraszam, nie mogę nic z tym zrobić już.
Dobra, dobra, odholuję na złom.
Dobra. Ciężka sprawa.
Ale ładnie równo. Hamulec. Nie! Oddech.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No, fajnie, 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 fajnie.
Dobra. Jak tam za bardzo utkniecie, to możecie po prostu użyć, po prostu wyjść i przebiec, no i tyle, no kurczę, no.
Nie. No, co ty do mnie mówisz teraz?
No, to, że wcześniej mówiłem, że to po prostu jest e, tylko dla słabych, że włączyłem tryb dla słabych, no to...
Co ty do mnie mówisz?
No i po co?
Ło, dobra.
Cześć na piechotę.
No, to nie jest ten. Skill test autem to jest skill test autem, a nie przechodzenie na piechotę. Gdyby było przechodzenie na piechotę, to byłoby przechodzenie na piechotę.
Zamilcz, zamilcz, niewiasto. <laughs>
No. A tutaj co teraz mamy?
Już byłem na końcu.
Chyba muszę chyba trochę przyspieszyć.
Już mi się nie chce, idę sobie.
Co tu się dzieje?
Nagrywajcie beze mnie, narka. Idę na piechtę.
Okej. Okej, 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 czekaj, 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 dobra, jadę.
O, dobra, okej. Przejechałam.
Bo będę się tu bawił trzy lata.
Uh. Dlatego ja też tak zrobiłam.
O rany. To jest mega fikuśne.
Jeszcze pasuje dogonić, yy, peleton z przodu.
Ale to zrobiłam teraz na, na normalnie autkiem. Nie było.
<laughs> Tylko akurat miałeś cięcie, nie?
Żeby nie było.
W filmie.
Nie, nie. Nie mam cięcia.
Żeby nie było. Było, było.
Dobra, na którym punkcie jestem? O Boże, dwudziesty szósty z czterdziestu dwóch.
Ja mam dwudziesty.
Okej, teraz mogę pojechać w prawo albo w lewo. I teraz pytanie, w lewo czy w prawo? Pojadę w lewo. Jakby ktoś pytał.
Jakby ktoś pytał, to pojechałeś w lewo i tak ci nikt nie będzie pytał, bo i tak zapytamy, jak tak tam będziemy.
Gdzie pojechałeś? Gdzie pojechałeś?
Nie, ale chyba tutaj nie ma, nie ma jakichś tych trolli zrobionych. Bo czasami jest troll, że jedziesz w lewo i... O, dupcia.
Okej, bardzo ładnie.
Nie dość, że cienka lina, linia, to z tym skakaniem. Nie wiem, czy pamiętacie takie te, te, te takie słupki takie, że trzeba skoczyć, takie trójkąciki, czy jak to tam.
No.
<laughs> Nie.
Ale mnie wywinęło!
Jajku.
Nie, słuchajcie, to auto jest mega po prostu.
On ma poślizg to auto strasznie przy starcie.
No, ma.
Ma. Zgadzam się.
Jeszcze jak stoisz pod górkę, to już w ogóle. Op. Dobra. Chyba mi zjeżdża trochę. Dawaj, wyprostuj go, wyprostuj go.
U.
Dobra, złapałem.
Dobra, dobra, dobra. Jest! Dobra, jest checkpoint. Dobrze, ten checkpoint akurat w tym miejscu był.
Jadę!
A nie, że gdzieś tam dalej.
Okej.
Wracam do akcji.
To teraz? Tu w prawo czy w lewo?
Dobrze. Zapraszamy do akcji. Tak, tak.
E, proszę, proszę, zapraszamy. E, tak.
Uh.
Herbaty nie damy.
Jestem na check czterdziestym checkpoincie.
O którym?
O.
czterdziestym?
To chyba się pospieszyłeś za bardzo.
Okej, dobra. A tutaj co teraz? Tu mam skakać po tym? No teraz light. Oho. Oho.
Uhuhu.
dwudziesty trzeci, dobra.
Po schodach mam wjechać? Nieźle. Okej. Dobra.
No dużo jest tych check, checkpointów, które ułatwiają później zaczęcie z
Tak, tak,
Tak, to jest plus.
jednego miejsca.
tak, to, to prawda.
Tak, to jest duży plus, że faktycznie jest dość duża ilość checkpointów ułatwiających. Że nie są jakoś tak bardzo porozbijane.
Uh.
E, przeszliście te, te, te takie tam, te, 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 te ciasne, czy nie?
Które ciasne, bo tam trochę ich było.
No te, te pierwsze kilka.
No.
Okej, czy już teraz powiedzieć swobodnie po prostu po tych pozostałych?
Troszkę, troszkę, no.
Troszkę swobodniej, dobra.
Troszkę tak.
Okej.
Dobra, teraz tędy.
Dobra, ja z górki.
Dobra, zdążyłem. A teraz co? Te opony mogę przerzucić? A, nie mogę. Czyli muszę przeskoczyć tutaj tędy. Dobra.
No ale tutaj, tutaj nie ma
Świetnie, to są w ogóle windy, platformy, które jeżdżące.
Mhm.
checkpointa.
Ale one są, one są mega lightowe, bym powiedział.
No nie ma, tam jeden dłuższy jest.
Na tym długim tym odcinku.
No, nie ma.
No, no.
Tu w lewo, w lewo. Czemu to jest przyspieszacz?
Niestety nie było.
Czy tu mam szybko skoczyć? Tak, okej.
Już szorowałem, ale jednak nie.
Czy doskoczę? Doskoczę.
Och.
Na milimetry, ale doskoczyłem. Więc jest dobrze.
Oponki, dobra, oponki. Ty pojechałeś w lewo, tak jak mówiłeś.
A to nieważne, czy pojedziesz w lewo, czy prawo. Chyba tam nie ma żadnego... W lewo, a później w prawo pojechałem.
Ja pojadę w prawo, później w lewo.
No to przy okazji zobaczymy, czy tam jakiś jest ten...
Nie ma.
Jakiś przypadek, przypadkowy troll.
Nie ma. Nie, ja się teraz...
Z przyspiesz-, przyspieszaczem.
Nie ma.
Haha!
Ja, teraz cienkie. O kurczę.
No, dobra, tutaj tędy.
No nieźle.
Aha, i tam jest meta, okej, no spoko.
Jaka meta.
No, lightowa meta.
Nie rozumieć.
Zrobiłbym to szybciej, gdybym się nie skuł parę razy na początku.
Na początku, no, no, no.
Też bym zrobił to szybciej, gdybym się nie skuł parę razy na początku.
<laughs>
Tak właśnie było. I to dotyczy nas wszystkich.
No nie.
Tak.
E, tak. Hop. Dobra, okej.
I teraz w dół, okej.
Uh.
Dojechałem.
Bardzo fajnie. Jestem z ciebie dumna, Paveł.
Jesteś ze mnie dumna? Dziękuję.
A więc takie opony. Ui!
No później jakoś tak w miarę już lightowo mam wrażenie. Ten początek chyba najtrudniejszy był teraz. Przy tym skill teście.
Troszkę.
A to głównie przez to auto, no no.
No przez to, że, te, że to było cienkie, a yy, auto szerokie, nie?
A auto łapie poślizg przy starcie. A auto łapie poślizg przy starcie w sumie.
Auto... Tak, tak, tak. Też łapie poślizg przy starcie i przede wszystkim jest bardzo skrętne. Lekko klikasz w prawo czy w lewo i
Tak, tak, bardzo. Tak właśnie jest.
mega nim rzuca, nie? Znaczy to jest dobre przy wyścigach i przy wyścigach, gdzie jest dużo zakrętów, ale...
Ona już tam, ale ona daleko, dobra, trochę przyspieszam.
Nie no, uspokój się, gdzie?
No to jest właśnie ten fajny element, Ren, gdzie też się skułem.
Hmm.
Po schodach?
<laughs> Naprawdę.
Wow, wow, wow.
Aha!
E, no dobra, Ren, spoko.
Platformy.
Prawie, nie? Tak się wydawało.
No prawie, nie? Tylko tam drugi raz trzeba też skoczyć, tam dopiero.
<laughs>
Nie!
No i teraz mi tam
Fajnie, fajnie.
prawie było stylowo.
Znaczy ja nie wiem jak ty, ale ja to robię trochę wolniej. <laughs>
No dobrze. No, to, to skręcanie tego auta
No
jest
Ale
nieprzewidywalne czasami jest, no.
kosmiczne.
upadek, ale ja miałem to samo właśnie, upadek na, na przód. Tak dziwnie się zachowuje samochód. Zamiast uderzyć przodem i, i spaść, to on się odbija w ogóle jakoś dziwnie, jak piłeczka i koziołkuje do tyłu, nie?
No. Tak. I czasami to ratowało.
No mnie nie.
No mnie tak.
<laughs>
O, tak chciałem.
Co to było w ogóle? Jakbyś, jakbyś był na magnesie.
Tak chciałem. <laughs> No, od razu spację miałem nacisnąłem to w w locie, nie? <chuckles> O, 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 fajnie, fajnie, checkpoint.
O, masz checkpointa. Fajnie jakby, jakby, znaczy jakby tu nie było dalej checkpointa, to była lipa trochę moim zdaniem, ale...
No, tam było w jednym takim momencie długi okres bez checkpointu.
Lipa, lipa. No był, ale to było takie... Nie było aż tak ciężkie, że tak powiem, ale...
<chuckles>
Ale bez checkpointa, no było ciężej.
Ale ciężkie. A, ej, tak bym nie pomyślał, nie zrobiłem tak, ja dookoła jechałem.
Aha, to można było dookoła?
No.
<laughs> Spoko, to ja nie.
Chyba nie trafię.
To pierwsze, co mi przyszło do głowy, to ten skok, stary, <chuckles> tylko.
O, szukałeś. Normalnie, ale to było dobre, to było dobre, bo to tak szybko ten...
Dzięki, dzięki, dzięki.
Pominąłeś wszystko dosłownie. <laughs> Ale to ewidentnie można było tak zrobić.
<laughs>
No co jest, nie doskakuje? Muszę się cofnąć trochę.
Jeszcze ta piłka myśl wybiła mnie, ale ale i tak nie straciłem trajektorii za bardzo. Uhuhu, no nie. Niebieskie klocki z niebieską wodą to bardzo pasuje, nie?
Dobra, to lecę dobrze.
Dobra, to teraz tędy. Zapraszam.
Zapraszam na oglądanie tego skill testa.
<laughs>
Dobra, wow.
Wow, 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 wow.
Wow, wow, wow. Ale te auto jest bardzo fajne, przyczepne. To jest jedna z zalet tego auta.
No, jest to przyczepne, jest skrętne, do wyścigów jest okej, ale...
Dobra. Mam psychę, możemy robić Moto Nightmare trzy.
No, tym autem najlepiej.
Nie, Monster Truckiem.
Ale moto, no to, to automatycznie motocykl, nie, a nie ten...
Nie, tym autem. <laughs> Żeby było łatwiej lub mniej.
A, czyli mapka na motocykle, ale przy użyciu tego auta.
Tak, żeby... Tak.
Nie, dobry plan, dobry plan.
To jest najlepszy, najlepszy plan, jaki może być. No i patrz, zagadałeś mnie. <laughs>
Widziałem, patrzyłem na to.
Jadę.
Tam później jest skok w tle, ten skok do mety.
Czemu tak ląduję? Dobra.
To ja jednak poczekam, aż Ren będzie gdzieś tutaj i po prostu sobie tam, że tak powiem, wlecę. Bo znając mnie, to później y, będzie trzeba było na mnie czekać. <laughs>
Dobrze.
Uh. Czyli muszę się rozpędzić na tym skoku.
Nawet spoko dźwięk silnika jest w tym, w tym elektryku. Nie jest taki kurde pusty.
To jest? Jakiś dźwięk silnika, co?
No, ale wiesz, tego elektrycznego, no nie? Taki przyjemny dosyć.
Dobrze, Ren, już czekam na ciebie.
Szum.
No nie rzęzi tak, nie? Więc...
Uff.
Dobra, Yoshelka wjeżdża do mety.
Myk, znaczy wlatuję.
Ren teraz ładnie tutaj, tak, i wjeżdża do mety. Dawaj, masz za dużo czasu.
Nawet tego nie widzę. O, teraz widzę.
Będę musiał później ciąć.
Aaaa,
O, pięknie,
Wleciał.
fu.
dobra.